Ktoś z Państwa w całych dziejach ludzkości, czy we własnym życiu, czy w ogóle w świecie, zna przypadek, że narzekanie powstrzymało niebezpieczeństwo? Macie taki przykład? Że jak ktoś narzeka, to nie zdarzy się to, przed czym ostrzega. No nie. Nie mamy na to wpływu. Więc narzekanie to jest bieg jałowy, to jest nawet Rolls-Royce, czy nawet Lexus, czy wszystko jedno, Porsche. Ty siadasz do samochodu, na luzie masz biegi i dusisz do dechy. I nie ruszy z miejsca, bo narzekanie nie zmienia rzeczywistości. No nie zmienia. Żeby nie wiem jak narzekać, to nic. I narzekanie jest jałowe, więc natomiast dlaczego tak często do tego ludzie sięgają? Bo jest to kwestia nawyku, bo nawyk powtarzam nie myśląc, nie, dokon- nie podejmując decyzji. Więc jak się do czegoś przyzwyczaję, to ja nawet nie wiem, dlaczego to robię. No, ja wiem, robisz to z przyzwyczajenia. A narzekanie, tak jak język polski, przychodzi razem z doświadczeniem. No i bardzo dużo dzieci od takiego głównie słyszy narzekanie. No to dziwne by było, żeby dorastały i nie, nie ćwiczyły tego. No i to niestety jest taka rzecz, którą w którymś momencie trzeba to za-, zatrzymać.